Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie tą oto dużą puszkę kolekcjonera z kolekcji Topps Match Attax Champions League sezon 2020/2021. Puszka ma nazwę Matchwinners i w środku mamy 25 kart zwykłych, czyli bazowe, 7 kart specjalnych, foliowanych, 15 kart ekskluzywnych i jedna karta limitowana, czyli w sumie 50 kart. Cena takiej puszki to 50 zł bez grosika. Tak więc, moi drodzy, otwieramy i sprawdzamy, jak to wygląda w tej puszce Matchwinners. W sumie, moi kochani, jest 5 dużych puszek kolekcjonera. Ja oczywiście sobie dokupię jeszcze pozostałe. Ona troszeczkę jest wygnieciona, bo jak wiecie, przyszła w takiej kopercie. No i popatrzcie, mamy Roberta Lewandowskiego na karcie złotej limitowanej. W sumie dwa zawiniątka. Więc może najpierw właśnie sobie otworzymy z Robertem folijkę. Robert Lewandowski, karta limitowana złota. Matchwinners. No i teraz mamy już właśnie ten set 15 kart Matchwinners. Bramkarz Ter Stegen z Barcelony. Następnie Toni Kroos, Real Madryt. Upamecano, Lipsk. Diego Costa, Atletico. Andrew Robertson, Liverpool. Konoplianka, Szachtar Donieck. Pulisic, Chelsea. Wan Bissaka, Manchester United. Kimmich, Bayern. O, i mamy Łukasza Piszczka. Oczywiście Borussia Dortmund. Julian Brandt, również Borussia Dortmund. Diallo, Paris Saint-Germain. Di Maria, też Paris Saint-Germain.
Thauvin, Marsylia. I ostatnia karta Diatta, Brugia. Ktoś się tam do mnie dobija. Ok. Otwieramy drugą saszetkę. W sumie folijkę. I zobaczymy, kto tutaj nam wpadnie. Rising Star Benes, Borussia Mönchengladbach. Star Player Salah, Liverpool. Rising Star Rodrigo, Real. No i teraz mamy karty bazowe. Pereira, Fabinho, Abraham, Evans, Mammana, Tavernier, Herman, Ajer, Jota, Bürki, Kimpembe, Halstenberg, Miller, Lainer, Llorente, Mane, Kovacic, logo Leicester City, Mandanda, Elvedi, Julien, Haaland, Di Maria, Haidara, Neuer, Wendt, Suarez. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o bazówki. I nie wiem, czy zauważyliście, ale nie ma Manchesteru City i Tottenhamu, czyli naprawdę z tymi kartami bazowymi tych dwóch zespołów jest problem. Man of the Match teraz. Pavard, Gueye, Llorente i Kovacic. To są te cztery karty Man of the Match, które trafiłem tutaj w puszce. Tak więc, moi kochani, jest kolejny set do albumu. To też sobie będziemy wkładać. Na pewno coś tam z kart bazowych też wpadło. Jest nowa karta limitowana, Lewandowski złoty. Więc myślę, że unboxing udany. No i tak, mówiłem na początku, pozostałe puszki sobie też dokupię, żeby mieć komplecik z tej kolekcji. Tak więc, moi kochani, ja się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, co myślicie na temat tej dużej puszki kolekcjonera Matchwinners. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia i usłyszenia na kolejnych filmach. Cześć Wam!